Ciasto na pierogi to jest temat do długich dyskusji. Szczególnie w okresie przedświątecznym, kiedy wszyscy zabierają się za przygotowanie pierogów, a potem ich mrożenie, żeby już jak przyjdzie Wigilia, nie zajmować się lepieniem, majstrowaniem przy cieście, tylko wyjąć czy to uszka, czy różne rodzaje pierogów, które regionalnie z różnymi nadzieniami pojawiają się na wigilijnych stołach. Ja pierogi od czasu do czasu przygotowuję przez cały rok. Myślę, że Wy też. I naczytałem się mnóstwo komentarzy w internecie, również na moim blogu, gdzie przerzucacie się argumentami, że ciasto na pierogi musi mieć jajko. Nie może mieć jajka, a musi mieć tyle soli, a musi mieć tyle wody. Ja próbowałem wielu przepisów. Doszedłem do tego jednego, który Wam chcę teraz pokazać. Najlepsze ciasto na pierogi spełnia takie założenia, że daje się je bardzo łatwo rozwałkować, że jest elastyczne i mocne, nie rozwala się, jeżeli rozwałkujecie je na bardzo, bardzo cienką warstwę. Bardzo łatwo się je lepi, a jak już gotujecie pierogi z nim, to one też są dość mocne i sprężyste, więc nic się nie rozwala, nie rozlatuje. I jaka jest jego tajemnica? Po pierwsze, mąka pszenna, 300 gram, musi być przesiana przez sitko. Cały czas staram się dążyć do tego, żeby to ciasto na pierogi, które przygotowuję, było lekkie, żeby łatwo było je wyrobić. I dlatego moim zdaniem musi być przesiane, mąka musi być przesiana przez sitko. Drugi bardzo ważny składnik, woda. Wody musi być dokładnie 250 ml na 300 gram mąki. Jak zauważyliście, ja używam wrzątku. Uwaga, czas na małą przerwę i ja zaraz wracam do ciągu dalszego przepisu, natomiast w trakcie montowania tego filmu zorientowałem się, że nie powiedziałem Wam o kilku bardzo istotnych kwestiach, które są w tym przepisie warte rozwinięcia. Chodzi o gorącą wodę. Dlaczego używam wrzątku? Dlatego, że wrzątek, okazuje się, i są to fakty potwierdzone, ma bardzo ciekawy wpływ na mąkę, ponieważ wpływa na gluten i białka w niej zawarte w taki sposób, że ciasto się lepiej wyrabia, że mąka lepiej absorbuje wodę, że w efekcie uzyskujecie pierogi, w których ciasto jest mocne i elastyczne, ale zarazem nie będzie gumowate i nie będzie twarde. Pamiętajcie też o tym, że przy wyrabianiu musicie trochę energii i czasu poświęcić, no i że praktyka czyni mistrza. Ok, koniec dygresji. Wracamy do przepisu. Drugi bardzo ważny składnik, woda. Wody musi być dokładnie 250 ml na 300 gram mąki. Jak zauważyliście, ja używam wrzątku. Oprócz mąki oczywiście musicie dodać jeszcze mniej więcej 1/4 łyżeczki soli. I teraz woda ląduje w mące.
Ja przy pomocy łyżki na początku mieszam takie ciasto, aż woda z mąką połączą się w jednolitą, zwartą masę. Im dłużej będziecie to robić przy pomocy łyżki, tym mniej ubrudzicie ręce. I teraz na co musicie zwracać uwagę w trakcie wyrabiania takiego ciasta? Ono generalnie dość szybko powinno już uzyskać taką konsystencję, że nie będzie się lepić do rąk. Do jego dalszego wyrabiania już na blacie czy na stolnicy nie używacie żadnej dodatkowej mąki. To ciasto w trakcie wyrabiania musi też zyskiwać coraz to bardziej taką aksamitną i gładką konsystencję i przede wszystkim musi być takie bardzo, bardzo miłe i przyjemne w dotyku. Ja bym powiedział wręcz trochę jak taka plastelina czy modelina dla dzieci. I jak już się lekko zmęczycie, jak już boli Was jedna ręka i druga ręka, ale ciasto już ma taką fajną konsystencję właśnie ciastoliny, plasteliny, jest jeszcze ciepłe, to wkładacie je do woreczka foliowego albo po prostu owijacie folią spożywczą i odkładacie mniej więcej na pół godziny, żeby sobie odpoczął. Ciasto sobie poleżało przez pół godziny. Ja teraz taką jedną kulkę odkrajam i zaczynam wałkować na stolnicy podsypanej delikatnie mąką. Jak widzicie, ono bardzo fajnie się poddaje. W ogóle praktycznie nie używam siły. Takie perfekcyjne ciasto na pierogi musi być cieniutko rozwałkowane, musi być przede wszystkim wcześniej dobrze wyrobione, musi posiedzieć te pół godziny. Trudno, trzeba trochę cierpliwością się wykazać, bo dzięki temu ono też jest bardziej elastyczne i sprężyste i wytrzymałe, więc zachęcam Was do próbowania, a to jaki farsz do tych pierogów dodacie, to już jest temat na zupełnie osobny film. Napiszcie w komentarzach koniecznie, jakie Wy robicie ciasto i czy to jajko dodajecie, czy nie dodajecie, a może całe jajko, a może samo żółtko. Jestem ciekaw, jakie są Wasze doświadczenia. Mam nadzieję, że mój przepis wypróbujecie i że Wam przypadnie do gustu. Do zobaczenia w następnych filmach. Pamiętajcie, żeby subskrybować. Cześć!